Witam wszystkich słuchaczy na antenie Radia Kuropatwa, przed mikrofonem Piotr Wiśniewski. Tak się, kochani, składa, że od dziecka interesuję się sprzętem audio i też postanowiłem ostatnio odkurzyć nieco swoją półkę z gazetami i trafiło mi się takie czasopismo, może ktoś się pamięta, pod tytułem Magazyn Hi-Fi. Wydawane było ono na początku lat 90., a mam przed sobą numer z lutego 1994 roku. Jest tu kilka ciekawych testów sprzętu, a dzisiaj przedstawię Wam test polskiego Radmora. Jest to odtwarzacz płyt CD o numerze 5550. Jego cena w tamtych czasach wynosiła 4 miliony 300 zł, dla ciekawostki. A więc posłuchajcie. Ponieważ zestawy wieżowe nie mają większej szansy na swoje stałe miejsce w magazynie Hi-Fi, to radmorowską serię 55 opisujemy w częściach. Po wzmacniaczu przyszła kolej na odtwarzacz kompaktowy. Podobnie jak wszystkie inne wytwarzane w Polsce odtwarzacze CD, Radmor 5550 też jest produkowany w oparciu o wykorzystanie gotowych podzespołów importowanych. Tak jak starszy model 5400, ten również należy do klonu Philipsa. Nie jest to najnowsza technologia, ale z drugiej strony różne wersje mechanizmu CDM4 i ostatnia generacja 16-bitowych przetworników Philipsa to podzespoły doskonale znane na świecie. Technologia ich produkcji została dobrze opanowana, cieszyły się one bardzo dobrą popularnością i dobrą opinią. Stanowiły zresztą bazę dla wielu konstrukcji. Wzornictwo należy ocenić dość krytycznie. Radmor nie dorównuje zagranicznej konkurencji, ale sami ocenicie Państwo, jak duże ma to dla Was znaczenie. Ergonomia jest też na poziomie co najwyżej średnim. Co prawda klawisze są duże, ale zgrupowanie większości z nich w jednym długim poziomym pasie odbiega od ideału. Natomiast przy tym rozmieszczeniu klawiszy, jakie jest, przypisanie im poszczególnych funkcji jest chyba faktycznie optymalne. Czterocyfrowy wyświetlacz pracuje w jednym z dwóch trybów i może pokazywać upływający czas utworu lub numer utworu i indeksu. Walory obsługowe są dość przeciętne, brak na przykład możliwości bezpośredniego wybierania numerów utworów. Pilot też jest dość skromny i dubluje jedynie podstawowe funkcje. Nie ma klawiszy numerycznych. Oczywiście każdy pilot oparty o philipsowskich częściach współpracuje z Radmorem i przez zmianę pilota można uzyskać dostęp do dodatkowych funkcji, na które Radmor reaguje prawidłowo. Szkoda, że oprócz wyjścia słuchawkowego i zwykłego wyjścia analogowego Radmor nie ma też wyjścia cyfrowego. Jak wykazały testy Digita, dobry mechanizm daje spore możliwości na późniejsze udoskonalenie brzmienia odtwarzacza. Znany powszechnie mechanizm, tak jak się spodziewaliśmy, zapewnia dobrą korekcję błędów. Testy odsłuchowe.
Wszystkie testy odsłuchowe odbywały się metodą ślepych testów. W zestawie, który zawierał nowy model odtwarzacza Radmora, jak się później dowiedziałem, był jeszcze Pionier PDS 802. Na tym tle Radmor wypadł raczej blado. Zabrakło w odtwarzanej przez niego muzyce kilku elementów, które nadawałyby jej blasku i czystości. Słuchając na przykład nagrań Dire Straits, można było zauważyć, że stworzony obraz muzyczny pozbawiony był wyraźnych, ostrych konturów. Brakowało w nim przejrzystości i klarowności, tak charakterystycznej dla większości testowanych odtwarzaczy. Zwłaszcza występujące w tle instrumenty perkusyjne nie posiadały precyzyjnej lokalizacji. Także bas pozostawiał trochę do życzenia, momentami gubił się i rozmazywał. Nie oznacza to jednak, że brakowało w nagraniach niskich częstotliwości. Było ich akurat tyle, by stworzyć wrażenie pewnej i żywej muzyki. W nagraniach jazzowych równowaga planu muzycznego przechyliła się w kierunku tonów wysokich, powodując metaliczne podbarwienie trąbek. Lepiej natomiast wypadły nagrania operowe i symfoniczne. Bardzo wiernie przeniósł Radmor akustykę sali koncertowej, oddając we właściwych proporcjach obraz sceny i samej sali koncertowej z publicznością. Zarzucam mu jednak spłycenie i zawężanie planu, przez co na przykład nagranie fortepianu sprawiało wrażenie, że zostało dokonane w małym, silnie wytłumionym pomieszczeniu. Dokonując oceny w skali szkolnej, myślę, że Radmor 5550 to taka solidna, uczciwa trójka z plusem, a gdy się uwzględni cenę, to nawet więcej. Testowany w numerze 3.4 z roku 92 poprzedni model Radmora zostawił po sobie całkiem dobre wrażenia, zwłaszcza w zestawieniu z umiarkowaną ceną. Aktualny model jest wygodniejszy w obsłudze, lepiej wykonany i z wyglądu bardziej przypomina typowy i współczesny odtwarzacz CD, mogący stanowić uzupełnienie zestawów różnych firm. Jest niestety również wyraźnie droższy, a to automatycznie zwiększa wymagania potencjalnego nabywcy. Już pierwsze przesłuchiwane nagrania nastawiły mnie życzliwie do tego odtwarzacza. Dobra analityczność, szczęśliwie nie połączona z nadmierną ostrością oraz solidny i nienadmiernie wyeksponowany bas mogły się spodobać. Także środek pasma akustycznego Radmor zaprezentował co najmniej dobrze, lepiej niż wiele zbliżonych cenowo urządzeń znanych japońskich firm. Imponująco zabrzmiały delikatne smyczkowe nagrania zespołu Orchestra Nova. Równie dobrze wypadł pop i muzyka rockowa. Nagrania zespołu Hey zostały otworzone ostro i dość agresywnie, lecz tylko sporadycznie pojawiało się wrażenie zbytniej hałaśliwości.
Większość nagrań została jakby dodatkowo uprzestrzeniona, co jest oczywistym odstępstwem od neutralności. Lecz w niektórych przypadkach, jak na przykład utwór Cyndi Lauper True Color, efekt był bardzo przyjemny. W innych nagraniach powodowało to jednak pewne kłopoty z lokalizacją instrumentów i wokali. W porównaniu z droższymi odtwarzaczami z testowanej grupy Radmorowi brakuje nieco wyrafinowania. Nie każdemu mogą się też spodobać nietypowe efekty przestrzenne. Dla mniej wymagających słuchaczy odtwarzacz ten stanowić może jednak bardzo dobry wybór. Dzięki w miarę przystępnej cenie, niezłej jakości wykonania i ogólnie przyjemnemu, czasem nawet efektownemu brzmieniu. W połączeniu z testowanym w poprzednim numerze wzmacniaczem tej samej firmy 5550 może utworzyć pierwszy znany mi system krajowej produkcji o całkiem zadowalającym brzmieniu. To tyle, kochani, na dziś. Kolejny test niebawem. Zatem do usłyszenia.